Świat należy do odważnych. Zobaczcie, jakie te nasze staropolskie przysłowia niosą za sobą mądrość. Mądrość, na którą wcześniej w ogóle nie zwracaliśmy uwagi albo klepaliśmy po prostu z pamięci, ale nie wiedzieliśmy, o co w tym wszystkim chodzi. I dzisiaj chciałabym troszeczkę porozmawiać z wami na temat właśnie odwagi, jeżeli chodzi o nasze świadome życie, o kreowanie naszego świadomego życia. Ja nazywam się Magda i dzielę się na tym kanale z wami moimi rozkminkami na temat świadomego życia, rozwoju świadomości, bo wiem, jak mi bardzo były potrzebne takie świadectwa osób, które rozwijały się duchowo i które kroczyły drogą rozwoju duchowego i było to dla mnie bardzo pomocne, bo niekiedy wystarczyło, że usłyszałam jakieś jedno zdanie, które robiło taki klik i mogłam po prostu, zaczęłam rozumieć więcej i mogłam przejść dalej. Dlatego, że jeżeli tutaj jesteś i mnie słuchasz, to znaczy, że twoje wyższe ja nakierowało cię tutaj do mnie, abyś akurat dzisiaj usłyszała coś, co na pewno ci pomoże w poszerzeniu swojego zrozumienia. Słuchajcie, kochani, dlaczego ta nasza odwaga jest tak ważna? Nawet Hawkins na tym swoim, jak on napisał, poziomach świadomości, pisze, że wszystko zaczyna się od poziomu 200, od odwagi. I dlaczego ta odwaga jest nam tak potrzebna? Ja to ostatnio tak poczułam. Dlatego, że ja żyję ostatnio, uczę się życia w totalnym flow, życia w totalnym poddaniu. Dlatego, że po okresie tej świadomej kreacji, ale z ego mojego, zauważyłam, poczułam, że to nie ma sensu, ale ten etap był dla mnie bardzo potrzebny, dlatego właśnie, żebym doszła do tego zrozumienia. Zrozumiałam, że nie stworzę niczego satysfakcjonującego, które przyniesie mi szczęście i obfitość, bazując na tym, co ja już znam. Dlatego, że jeżeli system, w którym żyję, który został stworzony także przez mój umysł, przez nasz umysł kolektywny, czyli nas wszystkich, nie przyniósł tak do końca szczęścia. Ja od zawsze byłam taką osobą, która miała czelność kroczyć, iść przez to życie po swojemu, na swoich warunkach i wielokrotnie żyłam poza systemem. I ja tego nie byłam totalnie świadoma, tylko niekiedy zastanawiałam się, dlaczego jestem tak odtrącana, dlaczego niekiedy jestem niezrozumiana.
Dlaczego, co ze mną jest nie tak? Ja teraz już zrozumiałam i dziękuję właśnie Bogu za ten rozwój, bo zrozumiałam, że nic ze mną nie jest tak. Po prostu idę swoją drogą i nie wszyscy muszą, nie jestem zupą pomidorową, żeby każdy mnie lubiał, żeby każdy mnie rozumiał, tak samo jak ja nie muszę każdego rozumieć, każdego lubić i z każdym chcieć przebywać. I to dało mi ogromne zrozumienie i lekkość i dlatego pewnie musiałam też to przeżyć w swoim życiu. I ja zrozumiałam, że poczułam, im więcej pracowałam ze sobą, im więcej bardziej wyciszałam swój umysł, im bardziej zaprzyjaźniałam się ze swoim ego, zaczęłam je rozumieć. Dlatego, że nie walcz ze swoim ego, bo pamiętaj, że każda walka tworzy więcej walki. I jak mój umysł się wyciszył, ja zaczęłam łączyć się z czymś większym, wyższym. Ja zawsze byłam osobą bardzo intuicyjną, tylko jeszcze nie wiedziałam wtedy, jak to korzystać i niestety świat zewnętrzny często mnie zabierał. Teraz potrafię sobie z tym dużo lepiej radzić. I słuchajcie, jak ja, żeby w ogóle usłyszeć te informacje płynące z kwantum, z tej od siły wyższej, od Boga, od wszechświata, od ciebie, twojego wyższego ja, nazwij sobie tak jak chcesz, to tak jak powiedziałam, trzeba wykonać odpowiednią pracę, aby wyciszył się twój umysł, abyś zrozumiał, zrozumiała, że tak naprawdę twój umysł, czyli ego, przejął nad tobą kontrolę, stałeś się jego sługą, a tak naprawdę to on powinien być twoim sługą i wykonywać polecenia twojego serca. Posiedź sobie z tym troszeczkę. I my dopiero, jak zaczniemy wyciszać ten swój umysł, jak zaczniemy kwestionować wszystko, czego do tej pory się nauczyliśmy i patrzeć, czy to mi służy, czy to nie służy. I jeżeli mi służy, to zostawiam w swoim życiu. Jeżeli mi nie służy, to ja tego nie chcę. Wszystko naprawdę rozglądać się, patrzeć dookoła, dlatego że stworzyliśmy sobie wszyscy system i wierzymy, że tylko taki system może być. To nie jest prawda, dlatego że zobaczcie, że inni żyją w innych krajach i mają całkowicie inne systemy. I też wierzą, że tylko ten ich system jest jedyną prawdą. To nie jest prawda. My możemy stworzyć inne systemy. Możemy wyjść z tego systemu i tworzyć powoli inne systemy, nie walcząc z tym, co widzimy dookoła, dlatego że walka rodzi walkę, z niczym nie walczymy, nie ma to sensu i dlatego, że to wszystko, można powiedzieć, jest iluzją. To, co wszystko widzimy, jest iluzją wytworzoną przez nasze umysły. Bo każdy widzi inaczej, widzi przez pryzmat swoich przekonań. I teraz trzeba przyjrzeć się swoim przekonaniom.
Jak wyciszymy już ten umysł, czyli łączymy się ze sobą, to będziemy mogli odbierać sygnały od wyższego ja, od siebie, od Boga, od wszechświata. Nazwij sobie to jak chcesz. I będziemy mogli podążać przez to życie w lekkości. Ale żebyśmy my mogli jeszcze to wykonać, to musimy też wykonać pracę, aby wyciszyć nasz układ nerwowy. Bo wszystko to, co jest poniżej odwagi, czyli wstyd, niskie poczucie własnej wartości, gniew, smutek, duma, pożądanie, nie pamiętam dokładnie, co tam jeszcze jest, żal, to wszystko nie puszcza nas, nie pozwala nam podążać właśnie za tym sygnałem. Dlatego, że nasze ciało jest tak pospinane, jest tak zestresowane, tak bardzo nie wierzymy w siebie i ono wtedy przejmuje nad nami, to ciało wtedy przejmuje, znowu teraz nie tylko umysł, ale też ciało przejmuje nad nami kontrolę i ono nas nie puści. Dlatego, że jeżeli dostaniemy sygnał, zrób to, ale mamy niskie poczucie własnej wartości, no to tego nie zrobimy, bo będziemy się bać. Jeżeli wstydzimy się, co powiedzą inni ludzie, a jak mnie ocenią, to też nie wykonamy odpowiednich działań, aby nas ono doprowadziło do życia w pełnej obfitości. I tutaj chciałabym właśnie jeszcze powiedzieć, że dla mnie obfitość to nie są tylko finanse, żeby nie było. Dlatego, że jeżeli połączycie się ze sobą, połączycie się z tym swoim królestwem niebieskim, jak to nazywał Jezus, to zobaczycie, co to jest obfitość. Zobaczycie po prostu, jak zmieni się wasze postrzeganie na wszystko i nie o to chodzi, że już będziecie ascetami i nic nie będziecie w swoim życiu chcieli osiągnąć czy żyć na jakimś poziomie, bo tutaj totalnie nie o to chodzi, ale zobaczycie, jak wszystkie potrzeby wasze się zmienią, jak będziecie inaczej wtedy patrzeć na samo odżywianie, na swoje ciało, jak wy po prostu będziecie z miłością patrzeć na innych ludzi i właśnie jak wy nie będziecie, jak wy staniecie się minimalistami, jak wasze potrzeby się zaczną zmieniać, bo wy wtedy już nie będziecie potrzebowali nikomu nic udowadniać, ale dlatego właśnie jest potrzebne to przepracowywanie tych emocji poniżej 200, bo potrzebna jest nam ta odwaga, aby podążać za impulsami Boga. Bo jeżeli nie będziesz, to nie wykorzystasz całej masy okazji, które Bóg ci ześle, abyś mógł podążać w stronę swojego pięknego, obfitego życia. Dlatego tak ważna jest praca z emocjami, z uwalnianiem ich, z Z wyciszaniem tego swojego systemu. I to jest dla mnie, ja naprawdę, praca z przekonaniami i praca z uwalnianiem emocji. Ja wszystko w wątpliwość, we wszystko wątpiłam i patrzyłam, czy to mi pasuje. Tylko to, co musiałam jeszcze zrobić, to musiałam przepracować swoje rany odrzucenia. Dlatego, że w większości mamy tą ranę odrzucenia i z tego powodu właśnie nasze ciało nas nie puści, wysyła do umysłu znowu takie same myśli i my się boimy. Boimy się postawić granicy. Boimy się być sobą. Rozumiecie, o co chodzi? Przed odrzuceniem, bo dla nas odrzucenie, nasze ciało chroni nas. I jak kiedyś byliśmy odrzuceni, to ono już nie chce, żebyśmy teraz czuli tego odrzucenia i ono zrobi wszystko, czyli nawet jeżeli jesteś w jakimś w toksycznej relacji, ale tak bardzo boisz się być sama, sam, bo już kiedyś byłeś odrzucony i twoje ciało cię nie puści, żebyś ty postawiła na siebie. Żebyś powiedziała stop, ja nie będę więcej tego tolerowała w swoim życiu. I jeżeli ta osoba nie zmieni swojego postępowania, to ty zabierasz siebie. Ale potrzebna jest do tego właśnie praca z raną odrzucenia. I niekiedy właśnie jesteśmy, jeżeli sami sobie nie przepracujemy tej rany, czyli jeżeli przywołujesz sobie do siebie, ja wam zrobię taką medytację prowadzoną, postaram się to zrobić. Przywołujesz do siebie to, wyobrażasz sobie, jak zostajesz odrzucona i zobacz wtedy w swoim ciele, co, gdzie u ciebie się ujawnia, jaka emocja jest gdzie zapisana. I ją wtedy zaakceptuj, przyjrzyj się jej i zaakceptuj, że jest. I że boisz się odrzucenia. I powiedz sobie, zaakceptuj ten stan faktyczny, że nie wykonujesz pewnych działań, że nie odchodzisz z pewnych miejsc, dlatego właśnie, bo boisz się odrzucenia, bo twoje ciało już nie chce, żebyś ty cierpiała, cierpiał, bo twoja podświadomość ma za zadanie chronienie ciebie i ona nawet jeżeli coś tobie nie służy, to będziesz w tym tkwić, będziesz myśleć, że tak musi być, bo już lepszego nic ciebie nie spotka, dlatego, żeby już więcej nie czuć odrzucenia. I możesz teraz zrobić to na dwa sposoby, bo jeżeli tego nie przerobisz, to i tak zostaniesz odrzucona. Zostaniesz odrzucona, odrzucony, bo zostaniesz najpierw zgnojony, przekroczone twoje granice zostaną na przykład w tej relacji toksycznej, obojętnie czy to romantyczna, czy nieromantyczna, będziesz przekraczać swoje granice coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej i tak ta osoba ciebie nigdy nie poszanuje, bo to, co jest w tobie, tak jak ty traktujesz siebie, tak będą traktować ciebie inni. Czyli jeżeli ty siebie nie traktujesz, to nie szanujesz, nikt inny ciebie nie będzie szanować. Czyli jeżeli ty nie ustawiasz swoich granic, gdzie są one nieprzekraczalne, to inni będą przekraczać te twoje granice. I dlatego tak twoje związki wyglądają. Dlatego, że wszystko zaczyna się od ciebie.
I dlatego wszystko zaczyna się od miłości, bo jak ty kochasz siebie, to będziesz kochać też innych. Jak ty kochasz siebie, to ustawiasz dla siebie granice nieprzekraczalne. Jak ty siebie poznasz, to zobaczysz, co jest dla ciebie nieprzekraczalne i ty powiesz tej osobie, ale właśnie u mnie była ta rana odrzucenia. Jak ja przerobiłam sobie ranę odrzucenia, czyli właśnie posiedziałam sobie z tą raną, bałam się, że zostanę odrzucenia. Przeżyłam, że już zostałam odrzucona i to jest tragedia. Naprawdę, to wszystko ci się rozwija, rozrywa w środku, ale jeżeli wysiedzisz z tą emocją, parokrotnie przywołuj sobie ją, że boisz się, że zostajesz sama, bez niczego, bez grosza, odrzucona, niekochana i sobie to wyobrażaj i zobaczysz, jak ci będą wychodzić te emocje. One muszą z ciebie wyjść, jak one z ciebie wyjdą i wyciszy się twój system nerwowy, to zobaczysz, że nie będziesz już miała takich myśli, to zobaczysz, że będziesz stawiał swoje granice dla siebie i nie będziesz, i nikt inny nie będzie ich przekraczał, bo ty ich nie przekraczasz. Zobaczysz, że tak będzie. Ale powróćmy teraz tu do tego. My musimy właśnie popracować sobie z tym naszym systemem, z układem nerwowym. Ja to zobaczyłam i u mnie to zrobiło największą robotę. <laughs> I wtedy ja słyszę teraz na przykład, zrozumiałam, bo ja teraz mogę wykonywać, bo przepracowałam wstyd, niskie poczucie własnej wartości, gniew, żal, smutek, dumę, pożądanie, gdzie z pożądania wszystkie szły te moje manifestacje o otworzeniu kanału, o tym, że będę robić kurs. I jak pierwszy kurs zrobiłam, to sobie właśnie uświadomiłam, jaka intencja pod tym była i dlatego zrobiłam sobie przerwę i wróciłam, zrobiłam znowu sobie przerwę w działaniach zewnętrznych i uczyniłam introspekcję i znowu zaczęłam pracę ze sobą, z uwalnianiem dumy, pożądania. I zadawałam sobie pytanie, gdzie tu jest intencja miłości, a gdzie tak naprawdę coś jest z lęku. I teraz powoli wracam, dlatego że chcę się dzielić z wami właśnie, jak wygląda życie w lekkości. Ja cały czas jeszcze jestem w tym procesie, żeby nie było, że stawiam się tutaj w roli jakiegoś autorytetu. Nie, ja tylko pokazuję ci, jak wygląda moja droga. Ty musisz być swoim autorytetem. Do tego potrzebna mi była właśnie dojście do tej odwagi, bo teraz jeżeli Bóg przemówi do mnie, zrób to, bo On wie, jakie są moje najgłębsze pragnienia. A pamiętajcie, że to, czego pragniesz, to otrzymasz, ale nie to z głowy, tylko to, co tak naprawdę masz w sercu. W swojej podświadomości masz zapisane i jeżeli tam masz dużo lęku, dużo stresu, to tak naprawdę będziesz do siebie do tego przyciągał.
Bo przyciągasz to, czym wibrujesz, a nie to, czego tak naprawdę chce twoje ego. Taka jest prawda. Dlatego tak ważne jest, abyście uwalniali te swoje emocje, żebyście je zauważali, żebyście je akceptowali, żebyście już nie uciekali, dlatego że one was zostają, są zamrożone i one są jak tykające bomby i dlatego nic do was fajnego nie może przyjść, bo wy jesteście tam pospinani, poskręcani i jesteście utrzymywani poniżej odwagi, a dopiero jak pójdziecie, będziecie to odpuszczać, puszczać, wyjdziecie powyżej odwagi, to będziecie słyszeć te sygnały od Boga i będziecie za nimi podążać. I będziecie mieli odwagę, aby podjąć odpowiednie działania. Dlatego właśnie tak ważna jest praca z emocjami, abyście stali się odważnymi ludźmi, którzy biorą życie w swoje ręce, którzy wiedzą, że są cudami tego świata i twórzmy piękne systemy, systemy stworzone, których podwaliną jest miłość, a nie lęk, bo to od nas wszystko się zaczyna. I im więcej nas będzie ludzi, którzy tworzą swoje życie na podstawie miłości, z intencją miłości, to zobaczycie, jak nasz świat, nasz system będzie się zmieniał. Dlatego, że ten stary świat musi się zakończyć, abyśmy mogli stworzyć nowy świat. Ale ten nowy świat stworzy się dopiero wtedy, kiedy każdy z nas będzie tworzył swój świat na właśnie podstawie miłości. Także miłość własna to jest podstawa, podstawa wszystkiego. To jest nawet to, o czym mówił Jezus. Miłość własna, dlatego że jak kochasz siebie, kochasz innych, bo wszystko się zaczyna od nas. I od nikogo niczego nie wydrzesz, jeżeli nie masz tego w sobie. A jeżeli zaczynasz mieć to w sobie, to tak naprawdę masz to gdzieś. To tak naprawdę zmieniają się twoje potrzeby. I wtedy to, o czym piszą ci wszyscy nauczyciele duchowi, że musisz inaczej się odżywiać, że ludzie duchowi to żyją w takim minimalizmie. I to jest prawda, że zaczynamy żyć minimalistycznie, ale to nie zaczynajmy od tego. Zacznijmy od zrobienia porządku wewnątrz, bo co w środku, to i na zewnątrz. I jeżeli ty zaczynasz pracować, to ty naprawdę zaczynasz widzieć, że już tylu rzeczy nie potrzebujesz, bo ty nie potrzebujesz już nikomu nic udowadniać. Rozumiesz? Nie potrzebujesz nikomu nic udowadniać, bo ty już wiesz, że jesteś wartością samą w sobie. I nie zależy ci już na opinii innych i nie boisz się, co ktoś inny o tobie powie po prostu. I to jest taka lekkość, to jest ta obfitość, to jest to królestwo. I ja tobie życzę, żebyś ty to odnalazł, odnalazła, bo to jest najwspanialsze, czego człowiek może doświadczyć. To w środku to uczucie tej pełnej obfitości, tej pełnej miłości. To połączenie z wyższym ja, ze źródłem. Ale do tego potrzebna jest odwaga, abyśmy mogli wykonywać działania z przepływu, które w bardzo lekki sposób doprowadzą nas do pięknego życia. Kończę, kochani, bo już się kręcę w kółko, ale mam nadzieję, że ten przekaz przyniesie Wam miłość, zrozumienie i też nadzieję. Nadzieję na piękne, spokojne życie. W poszanowaniu siebie i w poszanowaniu innych ludzi. I twórzmy piękny nowy świat. Buziaki.